E, Słowo wiek kojarzy mi się z y, wyglądem, y, zachowaniem, myśleniem i poglądami na świat.
Nie da się go zatrzymać, jakby z wiekiem jest też może odpowiedzialność, bo jakby gdy już osiągamy tą pełnoletność, to wszyscy oczekują od ciebie, nie wiem, e, że będziesz się teraz mega odpowiedzialnie zachowywał, e, może nawet nie z pełnoletnością, ale im jesteś starszy, tym więcej rzeczy od ciebie jest wymagane.
Historia.
Wiek? Dla mnie wiek to jest właśnie takie pojęcie bardzo niewyjaśnione, bo co ciekawe, gdybyśmy nie mieli ludzi wokół siebie, to tak naprawdę nie wiedzielibyśmy, ile mamy lat, czyli jaki jest nasz wiek, więc tak naprawdę to wiek jest dla mnie czymś bardzo przelotnym, jest taką nalepką, którą się nakleja ludziom, żeby łatwiej było ich posegregować w niektórych rozdziałach życia.
No to generalnie jest to taka może więź, więź panująca między ludźmi, którzy jednak różnią się wiekiem, ale zawsze znajdą jakiś wspólny temat, zawsze będą myśleć o tym drugim człowieku i, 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 i będzie ich do siebie ciągnąć.
To ja i ci, którzy byli przede mną, nasi przodkowie i wszyscy, którzy tworzyli historię. Zrozumienie to, zrozumienie tego, czym się kierowali, jak żyli, czego doświadczali i porównanie to z tym, czego my doświadczamy.
To jest każda rozmowa z moimi dziadkami, dzięki której mogę zrozumieć to, jak oni żyli i funkcjonowali.
To umiejętność czerpania między ludźmi z różnych pokoleń.
Więc dla mnie zrozumienie międzypokoleniowe to jest taki wzajemny szacunek dla racji pomiędzy jednym a drugim pokoleniem, do tradycji i taka umiejętność łączenia tego, co my chcemy, z tym, co chcą nasi przodkowie czy ci, którzy są przed nami.
Myślę, że jest to podejście do polityki i do e, religii, bardziej kościoła. E, myślę, że to jest, to są takie te najbardziej sporne tematy. E, no i może tak szeroko pojęte zmiany w społeczeństwie, te takie e, konkretne, e, takie bardzo hardkorowe.
Myślę, że przede wszystkim rozumienie otaczającego nas świata.
Myślę, że ideały i cele nieznacznie się zmieniły, ale nasza droga, którą pokonujemy do nich właśnie, jest zupełnie inna.
Wydaje mi się, że mamy inne cele, inne priorytety, inne wartości, bo po prostu żyjemy w różnych czasach.
No, myślę, że największa różnica to są po prostu priorytety. Oni, kiedy byli w naszym wieku, mieli totalnie inne priorytety. Dla nich na przykład postawienie szklanki miodu na stole to było wow i wielkie święto. Dla nas jest to codzienność. I mam wrażenie, że ym, różnica ta największa polega na tym, że ani my, ani oni nie potrafimy wejść w swoją skórę. Chociaż to w sumie trochę podobieństwo, ale ym, myślę, że tak, to jest po prostu ym, największa różnica są priorytety i nie potrafimy się dostosować do osób przed czy za nami.
No myślę, że to jest przede wszystkim rozmowa, no bo jednak bez rozmowy nic nie zrobimy. E, jednak z- bardzo często zdarza się tak, że nasze zdania się bardzo różnią, ale myślę, że jesteśmy w stanie e, wypracować kompromis, a nawet jeśli nie, to po prostu porozmawiać, e, zaakceptować zdanie drugiej osoby, mimo że my mamy inne poglądy e, i dalej możemy mieć te same poglądy, ale zostawić tą drugą osobę w spokoju, rozmawiać sobie o innych takich na przykład nie, niekontrowersyjnych rzeczach, coś takiego.
Powinniśmy ze sobą spędzać dużo czasu, rozmawiać, słuchać opowieści naszych dziadków i babci.
Y, Można na przykład y, grać w gry planszowe, y, zajmować się zwierzętami albo pracą w ogródku.
Wydaje mi się, że rozmową, uczeniem się na błędach starszych pokoleń i otwartym umysłem.
Myślę, że ważne jest, żeby w jakiś sposób skonfrontować się e, z tymi osobami, które żyły przed nami, żeby próbować je zrozumieć i starać kierować się tym, co można od nich dobrego wyciągnąć.
No myślę, że najprostszy sposób to rozmowa. Tylko mamy z tym teraz problem i yy, też zauważyłam, że mamy w naszych czasach troszeczkę taki przesyt buntu, to znaczy ten bunt jest teraz bardzo ciężki, żeby był skuteczny, że tak się wyrażę. I myślę, że to jest właśnie problem, który blokuje nam możliwość swobodnej dyskusji, że my mamy wrażenie, że nasi dziadkowie na przykład się trochę buntują z tym, że mamy chociażby chodzić do kościoła czy przestrzegać tradycji, a my mówiąc nie, też jesteśmy odbierani jako ci, którzy się buntują, którzy są źli i, i tak dalej.
Może z dzieciństwem, coś takiego. No nie wiem, chodziłam z dziadkiem, puszczałam latawce zawsze na łące.
Latawiec, ym, latawiec kojarzy mi się z czymś bardzo kruchym, bo latawiec mimo, że jest piękny, bo naprawdę niektóre potrafią być piękne i stworzenie latawców można bez problemu nazwać sztuką, to jednak jedna sekunda, nie przytrzymamy linki i on już leci i już do nas nie wróci, bo tak, tak działa świat po prostu, że, że już do nas nie wróci. I dlatego myślę, że latawiec to jest troszeczkę taka definicja kruchości, ulotności.